Jestem Paweł i skończyłem ten domek na drzewie, jak widzicie sami. O, patrzcie, fajne tam ma to drzewko.
Skończony głos.
Te, dzisiaj yy, oprowadzę wam po mojej wiosce, dobra?
Po prostu jestem w pracy jak zwykle. Tutaj na przyszły weekend.
Tutaj mamy takie drzewo, w środku tam my mamy liście.
Czy razem telefon się rozładował.
No myśl, napiszcie w komentarzach, czy fajny mi wyszedł.
No to co?
No dobra, to yy, patrzcie.
Do zobaczenia.
Tutaj jest farma. Napiszcie, czy mam ją siać, bo tak naprawdę mi się nie chce.
Z tym spacerem z Kamil. Mówię o osiemnastej.
Ale napiszcie, czy mam ją zasiać. Yy, tutaj jest taka wieża bałwanów, taka o. I tutaj mam strzelnicę na dół. Piętro niżej. Yy, czekajcie. Tutaj były te, te snowmany, które
Co tu robisz? Myślałam, że na dole.
Próbuję, żeby sobie pozwolić, wysyłam rozwaliłem.
biły, ale niestety z szkielety je kaput.
Ja miałam spotkanie z Wojskiem. Mam jutrzejszą telefon.
Czyli zabiły.
Musimy pogadać.
Coś się stało?
I patrzcie, tutaj mamy dzwon, który wiadomi villagerów, że mają już wracać, bo jest zagrożenie.
Może nikomu No, dobrze.
Tam chcieli mieć domek, tam o, tu przy tej białej kropce, o tu.
Znowu pani przekazała nasze sprawy.
Tu chciałem mieć dom, ale wiecie, za dużo roboty przy szkle.
To? Szef mi zrobi po to wie, jak to się skończy. Gratulacje, świetnie to pani rozegrała.
Strasznie mi to, mnie to znudziło, aż w końcu rzuciłem to i zrobiłem sobie lepszy nowy domek.
Punkt dla pani. Ale o czym pani doktor mówi? Nie zdążyłam zadzwonić do szefa, ale zostawiłam e, w recepcji kartę z informacją. Jutro pani certyfikowane, dobrze? Przecież ja wiem, że pani zrobiła specjalnie.
I patrzcie tutaj, yy, czekajcie.
O, jest, proszę bardzo. Napisałam ją rano, od razu po pani telefonie.
Prowadzę was po tym, co ja wcześniej mówiłem.
Naprawdę chciałam pomóc.
Tam ta wieża, tutaj most.
No to co? Jak zwykle.
Yy, tutaj były też bałwany, ale mm, stopiły się. Yy, tutaj mam taki mur z
Co poszło tym razem?
Jeżeli nie wiem, co się stało, to pani doktor zawsze mi będzie przypisywał najgorsze intencje.
kaktusów obronny. Endermany i patrzcie, tutaj mam takie coś.
Krótki lot. Ale masz rację, to nie jest w porządku.
Strzelę. Ale nie dałem do, do wszystkich części tych, no, strzałki. Ale tak to bije normalnie i mocno. Tutaj jaskinia, ale ja jej nie budowałem. Yy, czekajcie, polecimy tam do tamtego domku.
Janek, Janek. Powiedział, że
O, tutaj ja go tylko budywa-, obudowywałem.
Marcin zniszczył mu życie.
Jak to ma... Dobra, wiecie, o co mi chodzi. Ob- obudowałem ten w szmaragdy, bo
Czyli to jest Nawet przez chwilę przeszło mi to przez głowę, ale nie wierzyłam w to, że może być aż tak podły.
nie chcę, żeby moja wioska była jakaś biedna. Dlatego wy, go ten szmaragdami.
Co z nim takiego?
Nic nie myli, łóżko.
Y, tutaj mamy standardowo farmę, tam farmę.
I zaposłuchaj niezły
W sumie to sam ja nie pamiętam, co, to, co mamy na tej wiosce. Tutaj crafting.
Zapłaciłem trzydzieści tysięcy,
O, czekajcie.
Nie.
Przyszedł tak i poprosił o
No nie, nie shift.
Nie, nie, Michał. Y, zdanie wyszło na policję.
O, w końcu wyszłem. Tutaj mamy kaktusika.
Ja muszę koniecznie porozmawiać z Marcinem.
Mm, a, pokażę wam jeszcze ten domek.
Przecież ja muszę mu to wytłumaczyć. On nie może zobaczyć tego filmu.
Tutaj nic ciekawego, tam się wchodzi na górę. Czekajcie, ta drabinka. O, tak, tutaj balkonik i tam druga część to samo jest. I teraz ten domek. O, tutaj. O, tutaj też mamy tylko crafting stolik. Miskami tymi tak jakby robionymi, ale nie są prawdziwe. To nawet nie są miski. No dobra, teraz tamten domek.
Cześć, mamo.
Yy, I on nie ma nic tak naprawdę.
Sąsiad, gdzie jest Marcin? Ja muszę się do niego dodzwonić.
No tak samo, tylko ma tutaj wieżę jeszcze.
E, nie, nic się nie dzieje. Muszę z nim pilnie porozmawiać. E,
I patrzcie, tutaj chleb. I tutaj jest wyjście. I można spokojnie strzelać z łuku, tak jak ja w tym naj- jestem najlepszy z moich kolegów, którzy grają, y, y, kuzynów i, i kuzynek, które grają, którzy grają ze mną też w Minecrafta, ale nie na tym.
Mm, Nie. Ja będzie naplanowany. Marcin zadanie na
Czy, czy to jest mój pies zagubiony?
sugerował, że ktoś mógł się
Nie. To nie jest on. Moi drodzy, nie wiem, stoją mi tutaj pieski, to mi zginęły. Hmm.
Sorry, no ale to
Dobra, napiszcie w komentarzu.
witam to ja
Chociaż nie, bo patrzcie.
tajemnicy spowiedzi.
Testowo dobrze strzelam. I patrzcie, w ogóle to bym mógł strzelić nawet gdzieś stąd tamtko. Yy, czekajcie, musi ktoś być. Yy, będzie ktoś czy nie? Oby był. Mm.
Ty palisz?
Nie, skąd? Wyszłam się tylko przewietrzyć.
Yy, dobra, to ja szukam.
Anita, co się dzieje? O co ci chodzi?
O nic.
A w sumie dobra.
O nic?
Yy,
Robisz jakieś awantury, wyżywasz się na pielęgniarkach bez powodu.
yy, to może nie.
O, Laura się poskarżyła, biedaczka.
Yy, ten.
Akurat Laura nie denerwuje.
Mam to na końcu języka. Nie zwiedzanie wioski.
Naprawdę nie rozumiem.
Później wam to pokażę.
Ty w ogóle mało rozumiesz.
Teraz może wyjdziemy, pójdziemy sobie postrzelać z łuku.
Nie masz pojęcia, jak to jest być lekarką, jedyną kobietą na męskim oddziale, mieć w szklany sufit nad głową i szefa, który tylko czeka na twoje potknięcie.
Mm.
W końcu jesteś pieprzoną gwiazdą ortopedii, nie?
No dobra, to jakiegoś szukam. Yy, o, tutaj w ogóle mam kanion. Takiego. O. Czekaj, to nie ten kanion, co kiedyś widzieliście na odcinku.
Bardzo przepraszam, pomogę pani.
Nie, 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 nie. Lepiej nie, niech pan sobie idzie, jak mnie szefowa zobaczy.
O, tutaj krowy. Czekajcie.
Ale ja przecież nic, nic złego pani nie zrobiła.
Będzie zła.
Jeszcze nie widzę ich.
Pani koleżanka powiedziała, że, że tutaj panią znajdę i że może mi pani pomóc.
Dobra, świnie tu atakuje. No nie ruszajcie się, Pigi. Widzicie?
Moja żona
Jedna załatwiona, teraz kurczaczki.
nocowała tutaj pod koniec października i
No nie. Nie ruszajcie się.
wiem, że spotkałem coś złego.
O, widzicie?
Rozmawia pani?
Jeden trafiony. Tam czarna owieczka. I nie ruszyła się.
Proszę się nie obawiać. Ja nikomu nie powiem.
No nie ruszaj się.
Ja po prostu martwię się o żonę.
Widziałam go.
No dobrze, teraz za szybko puściłem, nie wycelowałem.
Pamiętam, że nawet się cofnęłam, żeby zobaczyć, co się dzieje.
O, teraz na pewno było.
Siedziała na, na schodach przeciwpożarowych.
I teraz prawie.
I ona tak strasznie płakała.
No dobra, jest zaliczone. Czekajcie, jeszcze tą krówkę tylko.
Nic nie
No obiadek chociaż nie je, nie jem. A, to koń. Myślałem, że to jakiś... Ej, on rozmnożył teraz. Papa konik.
Patrz. Znalazłam w końcu lokal na gabinet.
Jupi, żartuję, nie?
Niezły standard.
Nie, nie, czuj, nie ten, czemu ja go zabiłem, tego konika.
Czynsz do przyjęcia. Świetna lokalizacja, prawie centrum.
Jeszcze z łuku.
Prawie robi różnicę.
Mm, dobra.
Dzięki za wsparcie.
Mm, to co moglibyśmy zrobić?
Co mi się pokazuje?
Dobra, pozwólcie, że sobie jeszcze ostatnią tą owcę zastrzelę.
Nawet mnie nie słychać. Przepraszam. Przepraszasz? Ty? Córeczko, co się stało? Dobrze się czujesz?
Dobra. Teraz jeszcze tylko tu bałwan. Gdzie on? A, przecież źle reagują na deszcz.
Mam trochę kłopotów w pracy.
Zapomniałem.
Ale nie gadajmy o tym. No to co?
Mm.
Postanowione? Wracasz do zawodu?
Stopniały mi. No dobra, to chyba na tyle.
No wiesz,
Tylko wam poka- Gdzie są w ogóle moje golemy?
brakuje mi pacjentów, kontaktu z nimi. Jak ktoś tyle lat pracował jako lekarz, zawsze będzie tęsknił.
Zbychu, gdzie jesteś?
Że to nie tylko zawód, to
Zbychu. Gdzie ten Zbychu?
powołanie, sama wiesz.
Naprawdę tak uważasz?
Ty, zgubił mi się Zbychu. Napiszcie w komentarzach, jak widzieliście tutaj go gdzieś na filmie.
Ja ostatnio zaczęłam studia.
Bo ja tak naprawdę nie.
Jerzy?
Ej, w ogóle są mieszkańcy w tej wiosce?
Kalendarz wierszy, mam tam ważne notatki.
Bo ich nie widzę.
No Wyglądasz. Dokąd się wybierasz?
Co? Ej, chyba nie ma ich. Co, że niby wyginęli?
Ale tak bez stroju, bez maty?
Mam wszystko w bagażniku. Parę.
To poczekaj.
Nie, to niemożliwe.
Poczekaj.
To jeszcze spełniłem je.
Zobacz, bo ja to odnoszę wrażenie, że jakoś mnie ostatnio unikasz? Prawie ze sobą nie rozmawiamy.
Dobra. To chyba koniec odcinka.
Byśmy poszli razem na kolację.
To pa, pa!